Jak rozpoznać utratę kontroli nad sobą? Pierwszym objawem jest szukanie kozła ofiarnego wśród rodziny, bliskich, partnera, partnerki. Następnie człowiek nie widzi tego, że jak ja na przykład siedziałem z dziewczyną, e, nagrywałem piosenkę, to do zesrania się solówkę pięćset razy nagrywałem, wokal ona dwieście razy, dupa się zapociła, nie, jeszcze, ona się oceniała, ja się oceniałem. Robiliśmy piosenkę, co- którą powinno się robić godzinę, dwadzieścia cztery godziny na, naćpani. <laughs> Nikogo to nie obchodzi, jaką ty solówkę zagrałeś, co tam w ogóle nikt tego nie słucha teraz. Tak samo jest w korpo. Ludzie pracujący w korpo mają taką presję, takie ciśnienie, muszą używać tych e, sformułowań e, takich e, bardzo inteligentnych, kropeczki, przecineczki, zespół, e, grupa, wsparcie, srarcie. Nikt na to nie zwraca uwagi, nie obchodzicie nikogo. Pamiętajcie, że to tak samo rep, łeb ryje, te, ta praca w korpo, jak dragi. Ja dopiero się przekonałem na trzeźwo, że coś, co mogłem zrobić w godzinę, robiłem dwadzieścia godzin i zwracałem uwagę na jakieś idiotyczne szczegóły. Nikt tego nie słucha, nikt tego nie ogląda. Przypominam, że nie tylko sprawa dotyczy uzależnień od y, dragów, od alkoholu, ale również od y, drugiego człowieka, co się spotyka w korporacji. Słuchajcie, znam ludzi, którzy mają po piętnaście dwadzieścia tysięcy obserwujących na LinkedInie i nic to nie wnosi, nie mają na czynsz, szukają magii do dupy. Także słuchajcie, nie dajcie sobie na głowę wejść, bo jak się traci kontrolę nad sobą, to pierwszą rzeczą, jaką się robi, to się szuka kozła ofiarnego. Uważam, że prezesi współczesnych korporacji lub wiceprezesi, którzy pozwalają na rycie łba pracownikom, powinni być karani bezwzględnym więzieniem i zobaczycie, że doprowadzimy do tego. <laughs> Ludzie są zmuszani do stresu, do strachu. Nikt na to nie zwraca uwagi. Najmniej obchodzi się prezesa lub wiceprezesa. Jego obchodzą tylko pieniądze. Nie tylko dragi ryją łeb i woda, ale też y, otoczenie. Pamiętajcie, otoczenie bardzo ryje łeb. Jak pracujecie w korpo, zrywajcie się stamtąd jak najszybciej, bo to jest najszybsza droga do zjazdu w dół. Daję wam słowo. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i trzymajcie się na trzeźwo.